W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Matko Boska Częstochowska, zwycięska Królowo Polski, stajemy przed Tobą, Matko nasza, która patrzysz od 6 wieków z cudownego obrazu na Jasnej Górze w głębię serc i dusz naszych. Ty z miłością pochylasz się nad polską ziemią. Jesteś dla narodu naszego niepojętym znakiem łaski Boga, przecennym darem Ojca Niebieskiego, dana jako pomoc ku obronie narodu naszego, trwasz wiernie i zwycięsko pośród nas. Obecna w tajemnicy Chrystusa i Kościoła, wyjednujesz nam moce Boże przez długie wieki. Za to, że jesteś od 6 wieków na Jasnej Górze, dziękujemy Ci, Jasnogórska Pani. Za to, że prowadzisz nas bezpieczną drogą do swojego Syna, dziękujemy Ci, Jasnogórska Pani. Za to, że obecnością swoją ubogacasz Kościół w Polsce, dziękujemy Ci, Jasnogórska Pani. Za to, że uratowałaś wiarę i chrześcijańską kulturę narodu, dziękujemy Ci, Jasnogórska Pani. Za to, że ojczyznę naszą za swoje królestwo obrałaś, dziękujemy Ci, Jasnogórska Pani. Za to, że jesteś nam szczególną pomocą i światłem w trzecim tysiącleciu, dziękujemy Ci, Jasnogórska Pani. Za to, że bronisz nas przed zalewem zobojętnienia, niewiary i ateizmu, dziękujemy Ci, Jasnogórska Pani. Za to, że jesteś matką i wychowawczynią młodych pokoleń, dziękujemy Ci, Jasnogórska Pani. Za to, że stałaś się ideałem i wzorem polskiej kobiety, dziękujemy Ci, Jasnogórska Pani. Za to, że byłaś nam mocą zwycięstwa w walce o wolność, dziękujemy Ci, Jasnogórska Pani. Za to, że wspierałaś nas nieustannie w latach doświadczeń i niewoli, dziękujemy Ci, Jasnogórska Pani. Za to, że wzywasz nas do odpowiedzialności za Kościół w milenijnym akcie oddania, dziękujemy Ci, Jasnogórska Pani. Za to, że jednoczysz w miłości i wierności nasze małżeństwa i rodziny, dziękujemy Ci, Jasnogórska Pani.
Za to, że wezwałaś nas do odnowy życia w jasnogórskich ślubach narodu, dziękujemy Ci, Jasnogórska Pani. Za to, że czuwasz nad nami przez Twój jasnogórski obraz w świątyniach i w domach rodzinnych, dziękujemy Ci, Jasnogórska Pani. Za to, że jesteś dla nas bramą niebios, dziękujemy Ci, Jasnogórska Pani. Módlmy się. Błogosławiona Bogarodzico Wspomożycielko, racz przyjąć ten korny hołd naszej wdzięczności. Ogrom Twojego przez wieki wstawiennictwa i otrzymane łaski budzą w nas nadzieję i pragnienie dalszej wierności Tobie, którą nieustannie nam przykazujesz. Cokolwiek wam każe mój Syn, czyńcie. Posłuszni Twojemu wezwaniu, stajemy do pomocnej służby Kościołowi w rozwijaniu Chrystusowego Królestwa w Ojczyźnie naszej i świecie. Pragniemy wraz z Tobą wielbić bez końca Tego, który uczynił Ci tak wiele rzeczy, że błogosławioną zwą Cię wszystkie pokolenia. Jemu cześć i chwała na wieki. Amen.